Igor Ortyl P16.
Do następnej walki na macie drugiej przygotuje się Rek i Szulc. Rek Kacper i Szulc Mateusz. I zaczynamy ostatnią kategorię dziewcząt. Dziewczynki będą za chwilę walczyły. Ostatnią rundę.
I na macie pierwszej zwyciężył Domińczak Błażej 19 i zajął pierwsze miejsce. Drugie miejsce zajął Strzemieczny Wojtek z 16, a trzecie zajęli Igor Ortyl i Pawłowski Dawid.
Prowadź, prowadź! I na macie drugiej zwyciężył Stachaczyk Dawid. I na matę prosimy Rek Kacper i Szulc Mateusz. A następnie